Pollenzo, małe miasteczko w Piemoncie, we Włoszech. Tutaj mieszka na co dzień może ze 100 osób, ale proszę, mają piękny kościół, fontannę, piękny plac, zabudowania, park, ślicznie. Ale przede wszystkim, drodzy Państwo, mają właśnie tutaj uczelnię gastronomiczną. Szkoła gastronomiczna, jest to uniwersytet gastronomiczny. Kilkaset osób rocznie tutaj się uczy. Właśnie uczy się, proszę Państwa, czego? Nie gotowania, nie. Sztuki jedzenia. Jedzenia, jego związku z kulturą, poznaje świat, poznaje smaki, a obok, proszę bardzo, tutaj Bank Wina, czyli Banco del Vino, które gromadzi wina z całych Włoch dla potomności, bo one są tutaj gromadzone właściwie na stałe. Jest tutaj tych win około 100 tysięcy butelek. Sporo, prawda? Więcej o tym miejscu w Jem Radiu w środę od 20 do 22. Zapraszam. Krytyk kulinarny Artur Michna.